Siemanko, jestem aktualnie w galerii w M1 w Krakowie. Zmierzam właśnie do Bitomatu wypłacić swoje zarobione pieniądze w Bihuex. Szukamy właśnie jeszcze tego, pisało, że jest gdzieś koło Mediamarktu. Podchodzimy do Bitomatu. Odwrócę kamerę. Jest bitomat. O, tak zrobimy. Jest bitomat. Teraz dam kamerę koledze, żeby było lepiej widać. Jest? Dobra, jesteśmy przy Bitomacie z powrotem. A podejdź tu, żeby było słychać, wiesz? Przy Bitomacie loguję się, jestem zalogowany na konto na blockchain.info. Przechodzimy do panelu. Generujemy nasz QR kod. Skanujemy z aplikacją. Będę chciał wypłacić wszystko. Tam było bodajże, o, tak. 0,28, tak. Bitcoina. Damy wypłatę priorytetową. Po prostu będę krócej czekał na swoją wypłatę. Dajemy kontynuuj. W sumie wyszło tyle do wypłaty. Wciskamy wyślij, jest gotowe. Ok, mamy nasz QR kod, na który teraz musimy poczekać, aż zatwierdzi się nasza wypłata. Siemanko, jesteśmy z powrotem. Teraz będziemy wypłacać. Myślę, że już będzie. Zjedliśmy właśnie i przechodzimy do wypłaty. Zobaczymy, jak to wychodzi. Poprawna, rozpoczyna wypłatę. 3730 zł do wypłaty. A jest neta. Gotóweczka jest. Jest kasa. Jest jeszcze do wypłaty 700, jeszcze niech przeliczy.
Pluło? Pan jak fajnie wypluło. Jeszcze? A co odbierz potwierdzenie. Jest potwierdzenie. Pokaż tu jeszcze. Mamy ile nam pozostało 5%, 5,30 do wypłaty, to mi przeleję na moją giełdę. Pokaż tu jeszcze. Hajs neta.